Na takiej małej polance pomiędzy takimi dużymi drzewami. Sygnał, kochani, jak dzwon. Ja byłem przekonany, że to jest jakaś puszka i to nie jedna, ale się grubo myliłem. Zobaczcie, ile kasiuty znalazłem. Masakra. W jednym miejscu jest dwójeczka. Tu jest trzy, trzy pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt, pięć pięćdziesiąt. <laughs> Komuś kasiuta z kieszeni wyjechała. Może z dziewczyną tutaj siedział i rozmawiał. No cholera go wie. Albo pili. No ja mam dzisiaj dzień zrobiony, powiem wam. I nawet chyba tydzień nie idę do roboty. <laughs> A co tam, kurwa? Ja mam zarobione dzisiaj. Masakra. Tyle pieniędzy.